No hej wam wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie na kolejnym Q and A na moim skromnym kanale. Z tej strony oczywiście Jamci to jest, czyli Grzechu czterdzieści, zapraszam do słuchania. Tak się składa, że na poprzednim materiale opowiadałem o personie Xi Jinpinga, obecnego przywódcy Chińskiej Republiki Ludowej, przy czym dotąd udało mi się omówić jego życie i młodość przed dojściem do władzy. Dziś jednak skupimy się na tym drugim, być może ciekawszym etapie życia owego mężczyzny i szczegółowo omówimy kwestię tego, czego on w ogóle dokonał, a także jak poprowadził dalszy rozwój swojego kraju. Ogółem ostatnio skończyłem na objęciu naczelnego stanowiska w kierownictwie najbogatszego dystryktu Chin, Fujin. Potem poszło już z górki. W dwa tysiące siódmym roku Xi Jinping objął władzę w największym mieście kraju, Szanghaju. Wtedy było już jasnym, że jest on jednym z głównych kandydatów na następcę pierwszego sekretarza partii, a jako że cieszył się ogólnym poparciem tych członków, miał popleczników ze względu na swoją przeszłość, ze względu na swojego ojca, ze względu na swoją żonę, którzy także działali po części w polityce, było to całkiem prawdopodobne. W marcu dwa tysiące ósmego roku ogólne zgromadzenie przedstawicieli ludowych wybrało mężczyznę na zastępcę prezydenta kraju i wtedy zaczęły się problemy, bowiem największym przeciwnikiem Xi w osiągnięciu najważniejszego stołka w Chinach stał się przemysłowiec i sekretarz partii w Chongqing, niejaki Bo Xilai. Wszyscy wiedzieli, że przywódcą na następnym posiedzeniu Komitetu Centralnego zostanie albo jeden, albo drugi polityk. I teraz przechodzimy do najciekawszego, bowiem dziwnym trafem los tak chciał, że właśnie wtedy Bo Xilai został wtrącony do więzienia za rzekome zamordowanie brytyjskiego ambasadora w Chinach. Zaś jedynym dowodem w sprawie miały być tutaj obciążające zeznania małżonki. Co, jak przyznacie, jest dosyć dziwaczne. Ciekawostka jest taka, że po szybkim procesie pokazowym Bo Xilai został szybko wysłany do tak zwanej klatki na tygrysy, czyli do specjalnego więzienia w Pekinie, przeznaczonego dla wrogów ludu pracującego, dla wrogów politycznych partii, gdzie siedzi on po dziś dzień, w odcięciu od świata, bez dostępu do prasy. Mimo upływu wielu lat w Chinach cały czas sytuacja jest poddawana pod wątpliwość i wielu komentatorów, no głównie zagranicznych, bo w Azji za coś takiego się idzie do obozu, wskazuje na fakt, iż Xi Jinping nie doszedł do władzy legalnie.
A po prostu pozbył się konkurentów siłą w nieczystej walce. Jakby jednak nie było, fakty są takie, że piętnastego września dwa tysiące dwunastego roku Komitet Centralny mianował Xi na pierwszego sekretarza partii, przyznając mu tym samym nieomal nieograniczoną władzę, a ten postanowił ją szybko i zdecydowanie wykorzystać. Pierwsze co zrobił, to pozbył się wszystkich przeciwników politycznych, ustanawiając na ich miejsca sprawdzone i oddane osoby ze swojego otoczenia. Słowem czystka partyjna, chociaż tutaj sięgała ona powielokroć głębiej. Fakt, iż każdy nowy przywódca kraju robi czystkę u władzy, jest czymś normalnym. To wręcz taka chińska tradycja. Ale Xi postanowił obwołać wielki program walki z korupcją, który zasadniczo po dziś dzień dalej nie został odwołany. Słowem obowiązuje on od roku dwa tysiące dwunastego. Celem programu było, cytuję, wykorzenić tygrysy i muchy. I owe określenia nie są niczym nadzwyczajnym. Musimy bowiem wiedzieć, że u nas politycy działają dosadnie i mówią prosto, używając bezpośrednich słów, nierzadko dosyć mądrych, ale jednak bezpośrednich. Na wschodzie niepisaną praktyką jest ukrywanie prawdziwego przekazu za pomocą symboli, a także alegorii. Tak oto Xi Jinping, będąc w Moskwie na wizycie u Władimira Putina, w przemowie omawiał kwestię kwiatów lotosu, które delikatnie oplatając swoje łodygi muszą uważać na kwiatostany. Tak naprawdę było to wyrazem współpracy pomiędzy narodami, no ale ten człowiek tak ma. Zresztą w ogóle Chiny tak mają. Jak coś mówią u nich w polityce, potem to trzeba nierzadko rozszyfrowywać. Wracając jednak do much i tygrysów, tutaj chodziło o zutylizowanie wrogów ludu pracującego ukrytych w partii i samorządach terytorialnych. Zarówno jako politycy, jak i zwykli etatowi urzędnicy, słowem powiedzielibyśmy deep state, tak oto uformowano specjalne oddziały inspekcyjne, które usuwały urzędników w nawet najdalszych zakątkach kraju i na najniższych możliwych szczeblach. Rozpoczęły się masowe śledztwa i procesy pokazowe, które w ciągu pierwszych dwóch lat władzy objęły bagatela dwieście tysięcy ludzi. Był to proces funkcjonujący poza prawem, który w istocie uzależnił cały kraj od tego jednego konkretnego człowieka, bo każdy, kto mógł mu się sprzeciwić, był albo degradowany, albo mówiąc wprost, trafiał do obozu. Kolejnym krokiem dyktatora, bo na tym etapie życia już można korzystać z podobnego określenia, Była szeroko rozumiana cenzura. Cenzura dosłownie wszystkiego, która zacieśniła się nad obywatelem do granic. Cenzura prasy, cenzura telewizji, cenzura internetu, cenzura przekazów reklamowych, cenzura życia społecznego, wszystkiego. Do tej pory w Chinach aż tak nie było. Wszelkie prawa wolności człowieka w Chinach zostały znacząco ograniczone. Zresztą powołam się tutaj także na bezpośrednie słowa wodza, cytuję. Wszelka działalność mediów informatycznych i mediów opinii publicznej musi odzwierciedlać wolę partii, odzwierciedlać poglądy partii, chronić autorytet partii, chronić jedność partii, osiągać miłość do partii, ochronę partii i działanie dla partii. Musi tym samym utrzymywać wysoki poziom jedności z partią w ideologii, polityce, życiu i działaniu. Koniec cytatu. Słowem, świat to partia i ta partia zadba, abyś nigdy w życiu nie mógł pomyśleć inaczej. I tak też wyglądają Chiny po dziś dzień. Tak oto wolność słowa zaczęła być gruntownie karana. Internet został dosłownie ocenzurowany, zaś te domeny, których nie dało się zdominować i ugiąć do stanowiska partii, po prostu zablokowano. Tak oto odcięto dostęp do Google'a i Facebooka, usunięto Wikipedię. W roku dwa tysiące trzynastym przepisy prawa zostały specjalnie zmienione, tak aby wypowiedzi idące w sprzeczności z ideą wodza były karane, zarówno w sieci, jak i na żywo, trzema latami więzienia, zaś Państwowy Departament Informacji Internetowej ogłosił seminaria dla blogerów i internetowych twórców, które instruowały, jak można się wypowiadać o polityce i władzy. Oczywiście naturalną konsekwencją cenzury była masowa ucieczka użytkowników na prywatne sieci internetowe, które jednak zostały zdelegalizowane prawem w roku dwa tysiące osiemnastym. Mało tego, Xi nawet wystosował tak zwane wymogi rozmów dla młodzieży komunistycznej, której od tego momentu nie wolno już było rozmawiać. I chociaż wiem, że ciężko w to uwierzyć, to jest to autentyczny cytat o, cytuję, nauce, pracy, literaturze, sztuce i życiu, a jedynie o ideałach komunistycznych. Koniec cytatu. Oczywiście ten wymóg był nierealistyczny, bowiem musimy zrozumieć, że wódz tym samym zakazał prawnie mówienia o czymkolwiek, poza chwaleniem władzy i popieraniem ustroju. No ale samo wprowadzenie podobnych restrykcji, nawet jeśli fikcyjnych, nawet jeśli nie figurujących w rzeczywistości, nie mających przełożenia na realny świat, w dobitny sposób pokazuje mentalność Xi Jinpinga, który cały czas postrzega świat jak za czasów okresu zimnej wojny. Kolejna była konsolidacja władzy. Dyktator nie tylko zadbał o to, aby móc dzierżyć ster do końca życia, bowiem w roku dwa tysiące osiemnastym usunął zakazy wielokadencyjności wodza. Do tej pory w Chinach Żaden wódz nie mógł tej władzy dzierżyć przez więcej niż dwie kadencje, ale i także wyznaczył on siebie na głównodowodzącego wszystkim. To znaczy Xi zaczął przekształcać ministerstwa kraju i grupy polityczne w jedynie grupy doradcze, na czele których w każdej dziedzinie stał rzecz jasna on sam. Słowem władza absolutna. Ogólnochińskie Zgromadzenie Przedstawicieli Ludowych przyjęło przy tym zmiany w konstytucji i aktach prawnych kraju praktycznie jednogłośnie, przy czym kto nie chciał ślepo zgadzać się z wodzem, następnego dnia znikał bez śladu albo dobrowolnie ustępował ze stanowiska. Wszystko się stało jasne. Po ugruntowaniu sobie władzy i cenzurze narodu Xi skupił się także na odpowiedniej narracji zdarzeń. Pod jego przewodnictwem partia komunistyczna na szóstym plenum uchwaliła bowiem zmianę historii świata i zmianę historii Chin, gdzie sam wódz zaczął być od tego momentu przedstawiany jako dobrodziej narodu i pilot u steru, zaś partia została oddana jako wieczna i niepokonana. I to stanowi pewien problem dla Zachodu, bowiem konsekwencją owej polityki obecnie w Chinach od maleńkości uczy się dzieci przekazu powstałego jeszcze za czasów zimnej wojny, kiedy to C H R L było dobre, zaś Zachód był kolektywnym wrogiem ideowym. Tak obecnie wygląda ich narracja, która przypomina narrację rosyjską, co z kolei doprowadza do masowej plagi fanatyzmu. Zresztą wystarczy przedstawić to, jak w Chinach wygląda geografia. Oni nie mają podziału takiego jak my na kraje pierwszego i trzeciego świata, czyli te bardziej i mniej rozwinięte. Zgodnie z chińskim systemem edukacji na świecie istnieje tylko jeden kraj pierwszego świata. Są nim Chiny. Następnie są narody drugiego świata, te mniej rozwinięte, które dostąpiły zaszczytu graniczenia z Czerwonym Imperium. No i rzecz jasna jeszcze cała reszta kuli ziemskiej, czyli tak zwany trzeci świat. Obecnie w Chinach nie przeczytacie również o buntach przeciwko władzy, nie zdobędziecie obiektywnych informacji o Mao Zedongu, nie dowiecie się o masakrze na placu Niebiańskiego Spokoju, czyli Tiananmen w Pekinie, gdzie doszło do otwartych walk ludności cywilnej z wojskiem i brutalnych pogromów. Tego po prostu w Chinach nie ma. Wymazano to z kart historii. Encyklopedie i strony internetowe nie obsługują podobnego hasła, zaś samo jego poszukiwanie w domowej przeglądarce może grozić więzieniem. Podobnie zaczęto kreować odpowiednią narrację wodza, którego postać na wschodzie zaczęła być powszechnie gloryfikowana, czyli kult jednostki. O Xi Jinpingu zaczęto nadawać programy propagandowe, które go na bieżąco wychwalają, tworzyć pieśni narodowe, kreskówki dla dzieci, pisać książki, a aby oddać jego opiekuńczość i dobro, nadano mu nieoficjalny przydomek Papy, czyli tatusia Xi. I naprawdę tak się o nim mówi w Azji, albo papa, albo wujek. Chyba nie muszę przypominać, kto jeszcze był w historii tytułowany wujkiem, prawda? No widać tutaj oddanie radzieckiej propagandy medialnej w skali jeden do jeden. Teraz nadszedł z kolei czas na gospodarkę. Choć Xi jest zwolennikiem kontroli i wzmożonego interwencjonizmu państwowego, to jednak nie powrócił on do utopijnej gospodarki czysto komunistycznej, a postanowił kontynuować obecny system tak zwanego kapitalizmu państwowego, czyli w tłumaczeniu tego co u nas, tylko ze zwiększonymi kompetencjami samego państwa, które ingeruje w gospodarkę bezpośrednio. Tak oto zaczął wprowadzać restrykcje prawne, które pobudzały prywatny biznes i nakłaniały do inwestowania. I podczas gdy w dacie jego objęcia rządów w roku dwa tysiące dwunastym prywatny kapitał na giełdzie chińskiej stanowił zaledwie dziesięć procent rynku, tak w roku dwa tysiące dwudziestym drugim było to już czterdzieści procent. Teoretycznie otworzył on także rynek na państwa Zachodu, umożliwiając im inwestowanie w tak zwanych specjalnych strefach ekonomicznych otwartych na Zachód, ale w odróżnieniu od cywilizacji białego człowieka, która nijak nie zabezpiecza się przed inwestycjami chińskimi, on wprowadził twarde ramy działań, przez co nielegalnym jest, aby obcokrajowiec przejmował sektory chińskiej gospodarki kluczowe dla bezpieczeństwa i suwerenności produkcyjnej albo technologicznej. Tak oto wprowadzono zachowawczą liberalizację, doprowadzając tym samym do znaczącego pobudzenia i podniesienia P K B. Choć tutaj także musimy pewne rzeczy zrozumieć. My postrzegamy Chiny jako giganta, który szachuje świat. No i po części jest to prawda, mają ogromne zyski finansowe, gigantyczny udział w zagłębiach surowcowych, przetwórczych i produkcyjnych, monopolizują sektor rolnictwa, wykupując przedsiębiorstwa rolnicze w wielu państwach i szturmem wbijają się w wysokie technologie. Do tego dochodzi liczna armia, miliardowy fanatyczny naród zapatrzony w wodza jak w lustro. To wszystko prawda, rzekomo obecnie kraj zmierza do prześcignięcia U S A w swoim P K B i to do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, czyli teoretycznie Chiny staną się najpotężniejszym narodem na kuli ziemskiej. Ale u nich zupełnie inaczej się ten cały kapitał rozkłada, bo to nie jest tak, że Chiny są krajem dobrobytu, bo mają coraz wyższe P K B. Chiny, za wyjątkiem stref otwartych na zachód, takich jak Szanghaj czy Kanton, to bardzo zacofany i niezwykle biedny kraj trzeciego świata, gdzie całe setki milionów ludzi żyją bez bieżącej wody pitnej, bez prądu, telewizji czy nawet internetu, a wiele zawodów wykonywanych jest dokładnie tak samo jak było sto lat temu.
Po prostu państwo przejmuje zyski, no ale znaczna część obywateli w tym nijak nie partycypuje, a ci, co partycypują, muszą się dzielić z całą resztą, przez co P K B się inaczej rozkłada. Efekt uboczny jest taki, że z jednej strony kraj ma największą na świecie sieć superszybkich kolei magnetycznych, z drugiej przy torowiskach owej kolei ludzie dalej mieszkają w drewnianych chatkach i sadzą ryż na małych poletkach rękoma, tak jak to było za dziada pradziada. Oczywiście Xi Jinping problem dostrzegał, przez co obwołał ogólnokrajowy program walki z ubóstwem. Problem w tym, że partia odtrąbiła już zwycięstwo w owym programie i to w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy uznano, że w Chinach już ubóstwa nie ma i są one najbogatszym narodem ziemi, podczas gdy w tamtym samym roku Narodowe Biuro Statystyczne opublikowało, że nadal sześćset milionów ludzi w kraju żyje za tysiąc juanów miesięcznie, czyli dokładnie sto czterdzieści dolarów miesięcznie. Słowem, obliczając po dzisiejszym kursie dolara, sześćset milionów ludzi zarabia u nich mniej niż pięćset siedemdziesiąt dwa złote miesięcznie. Jak przyznacie, to nie brzmi jak kraj dobrobytu. Ciężko to nazwać dobrobytem. Mówiąc jednak o gospodarce, wielkim celem Xi był tak zwany program Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć, który w skrócie polegał na uniezależnieniu technologicznym od Zachodu i wyprzedzeniu tego Zachodu w zakresie nowoczesnych technologii. Tak oto rząd redystrybuował gigantyczne środki sześciuset miliardów dolarów rocznie, rok w rok, na rozwój, czyli więcej od całej Unii Europejskiej, od wszystkich europejskich narodów razem wziętych do kupy. No ale oczywiście wsparte zostały także korporacje, które miały na celu uzależnić rynki zachodnie od chińskiego sprzętu high-tech, w efekcie czego fabryki samochodów elektrycznych, ogniw fotowoltaicznych, mikroprocesorów, telefonów komórkowych i tym podobnych zaczęły dominować rynki świata. Bowiem one nie muszą się bawić w ekonomię. W Chinach taki na przykład Huawei ma tak gigantyczne dotacje od rządu, iż nie musi się przejmować tym, czy wychodzi na plus, czy na minus. Priorytetem stało się po prostu zdominowanie innych narodów. Podobnie z zagłębiami surowcowymi, gdzie kraj zaczął inwestować setki miliardów dolarów rocznie na wykup ziemi uprawnej, pokładów złóż naturalnych w innych częściach świata, głównie w Afryce, Ameryce Południowej, w Azji, ale także i w Europie.
A o tym wszystkim opowiadałem już podczas materiału zatytułowanego Zagrożenie z Chin. Dzisiaj wolałbym się skupić na mniejszej skali polityki, czyli na samych Chinach. Xi Jinping na początku swoich rządów uznał, że wielkim problemem narodu jest przeludnienie. Więc podtrzymywał on politykę dwójki dzieci, którą w dwa tysiące szesnastym roku nawet zamienił na politykę jednego dziecka. Słowem, jako Chińczyk miałeś mieć jedno jedyne dziecko, kolejne mordowano, a skoro miałeś mieć tylko jedno, to najczęściej wybierano synów. Dlatego że oni mieli większe możliwości wyżywienia rodziny w przyszłości, stanowili bardziej użyteczną podwalinę dla samego państwa. Syn może również iść do wojska, może jechać do miasta, więcej dla nas zarobić, może się parać trudnej pracy fizycznej. No i najczęściej mordowano w ten sposób córki. A jeśli nie zastosowałeś się do rygoru, partia nakładała na ciebie ogromny podatek dziecięcy, co jak zwykle spowodowało, że na kilkoro dzieci mogli sobie pozwolić jedynie bardzo zamożni ludzie. Ale tak było jedynie do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to powrócono do wielodzietności. Najpierw do trojga, a od lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dowolnej liczby potomstwa. Skąd taka zmiana? Ano dyktator cały czas w trakcie swoich rządów, jeszcze do roku dwa tysiące dwunastego mówił o konieczności wprowadzenia ogólnoświatowej czerwonej rewolucji i zdobycia, a następnie podtrzymania władzy nad światem. Oczywiście nie tyle militarnie, co za pomocą słynnej miękkiej siły, czyli dominacji gospodarczej, która to idea została notabene zapisana w chińskiej strategii rozwoju na nadchodzące dekady. Problem w tym, że siłę i dominację w gospodarce zapewniają ludzie, więc koniecznym było zwiększenie liczby rąk do pracy. A skoro już o dominacji mowa, ustalmy, jaki mężczyzna ma stosunek do wojska. Oczywiście, jako że Xi Jinping ustanowił siebie na czele każdego ministerstwa w kraju i każdej komisji państwowej, to i za armię odpowiada personalnie on sam. Jest bowiem liderem tak zwanej Centralnej Grupy Kierowniczej do spraw reformy wojskowej i faktycznie od roku dwa tysiące dwunastego począł to wojsko reformować. Wyrzucił z armii osoby, które nie były mu bezgranicznie oddane i oznajmił publicznie, że wojsko musi być skrajnie upolitycznione, gdyż jak uważa właśnie brak podobnego upolitycznienia zaowocował upadkiem Z S R R. Słowem, zwiększył wydatki na armię do rekordowych dwustu dwudziestu czterech miliardów dolarów rocznie, choć jednocześnie okroił liczebność naczelnego dowództwa, gdyż uznał, że on sam w razie wojny będzie podejmował kluczowe decyzje. No i rzeczywiście, jak podają specjaliści z Zachodu, żaden poprzedni przywódca Chin Nie miał tak bezpośredniej i silnej władzy nad armią jak Xi Jinping. Kolejnym krokiem było zwiększenie ilości żołnierzy do poziomu dwóch milionów ludzi i inwestycje w nowoczesne technologie zbrojeniowe, a także we flotę, przez co Chiny co roku oddają do użytku większe ilości okrętów niż wiodące narody Europy przez cztery lata, na przykład tacy Brytyjczycy. Z kolei wisienką na torcie był arsenał atomowy, który dynamicznie się rozrasta i jak ocenia Pentagon w roku dwa tysiące trzydziestym będzie wynosił już tysiąc głowic atomowych. Do tego doszła również polityka zagraniczna, którą Xi określił jako, cytuję, dyplomację wilczego wojownika, czyli jednostki, która wywalczy dla siebie wszystko albo podstępem, albo siłą. Ponadto, jak określił, Chiny stają się największą potęgą świata, dlatego to one muszą zacząć dyktować warunki tym, co dotąd rządzili. Dodał również, że podczas gdy Wschód w dwudziestym pierwszym wieku wyraźnie rośnie, Zachód upada. Dlatego też trzeba mu w tym pomóc i przejąć jego funkcję. Słowem, Xi nie postrzega polityki zagranicznej kraju tak jak nasi politycy. On patrzy na świat bardziej jak na swoją własną prowincję, nad którą wystarczy rozwinąć pieczę, aby ją wchłonąć w stu procentach. Dlatego też nie powinny nas dziwić takie programy jak na przykład Globalna Inicjatywa Rozwoju czy Globalna Inicjatywa Bezpieczeństwa, tudzież Front Jedności, które dotyczą nie tylko samych Chin, ale planowania polityki i rozwoju gospodarczego całej kuli ziemskiej. Zresztą dyktator wielokrotnie mówił o tym, że państwo funkcjonuje w ramach nowych granic, które tak naprawdę są bezbrzeżne i sięgają od arktycznych równin przez morskie głębiny, a na przestrzeni kosmicznej kończąc. Wielokrotnie podkreślał on, że socjalizm ostatecznie zwycięży nad kapitalizmem, gdyż, cytuję, komunizm socjalistyczny jest podstawową wartością w życiu człowieka, która niczym wapnie dla kości stanowi budulec wszystkiego, co nas otacza. Ekspansja kapitału jest konieczna, należy ją stymulować we wszystkich jej rodzajach występowania, aby wykorzystać jej rolę celem budowania przewagi nad odwiecznymi wrogami. Nie zmienia to faktu, że kapitalizm musi wymrzeć, zaś socjalizm musi wygrać. Koniec cytatu. To są bezpośrednio jego wypowiedzi. A przytoczyłem tutaj tylko jedną z bardzo licznych wypowiedzi owego dyktatora, który z tego co widzicie nie ukrywa, że planuje ogólnoświatową konfrontację ze siłami kapitalizmu. Określa on Zachód jako zdegenerowany i robaczywy. Wielokrotnie o tym mówi. Otwarcie również głosi, że Zachód musi upaść, zaś gdy to wreszcie nastąpi, Chiny jak i cały świat Cytuję, będą mogły wrócić do marksistowskiego porządku leninowskiego komunizmu. Koniec cytatu. I tutaj właśnie tkwi szkopuł, bowiem wielu ludzi, oceniając postać wodza C H R L, nie rozumie, że ten człowiek ma mentalność z ubiegłego pokolenia. Wychowywało go pokolenie Mao Tse-tunga, czyli skrajnych fanatyków. Xi Jinping jest twardogłowy, ma radykalne poglądy skrajnego zamordyzmu, imperializmu, interwencjonizmu i fanatyzmu ideowego. Po prostu nie pokazuje tego bezpośrednio z uwagi na wyrachowanie. Uważa, że pod fasadą obłudy i spolegliwości wyda się światu bardziej cywilizowany, przez co ten świat uśpi swoją czujność. Nawet osoby z jego bezpośredniego otoczenia podkreślają, że choć Xi jest człowiekiem poważnym, pracowitym i twardo stąpającym po ziemi, a także sumiennym, to jednocześnie jest powściągliwy i bardzo ostrożny, to znaczy nigdy nie mówi tego, co myśli i stara się nie zdradzać swoich zamiarów zawczasu. Konkludując, Xi Jinping nie jest misiem puchatkiem, jak to go lubi kreować cywilizacja Zachodu. Nie jest on cichym, ułożonym urzędnikiem gryzipiórkiem, który stara się robić swoje i nie wchodzić innym w drogę. To niebezpieczny fanatyk, który umie grać w grę zwaną polityką. Jest brutalny, jest bezwzględny i gotowy na wszelkie poświęcenia, nawet na masowe ludobójstwo, jeśli zajdzie taka konieczność. W swoim kraju ograniczył prawa wolności i dostęp do informacji, wprowadził system komputerowy, który zbiera dane na temat życia każdego obywatela, a następnie ocenia jego przydatność dla partii i systemu. Rozwinął sieć obozów koncentracyjnych, uchwalił państwowy nakaz zastępowania symboli religijnych swoją podobizną, a także powołał specjalne komisje, które jeżdżą po kraju i zmuszają mieszkańców do wyrzeczenia się wiary w Boga. Zabronił mówić, myśleć i czuć w niepożądany dla siebie sposób, jak i podsumował, cytuję, rząd, wojsko, społeczeństwo, szkoły, północ, południe, wschód i zachód. Partia przewodzi wszystkim. Słowem tak, Xi Jinpinga należy się bać, tak samo jak w Z S R R należało się bać Włodzimierza Lenina, bo to jest drugi Lenin, tylko w nieco innej aparycji. Chociaż się nie wydaje i nie jest tak oficjalnie postrzegany, a powinien być. Po prostu problem nas jako Europejczyków, czy na przykład Amerykanów polega na tym, że my bezpośrednio nie słuchamy tego, co on mówi. Tego, co on mówi na przemowach do swoich własnych obywateli, a ten przekaz jest niezwykle klarowny. Zachód musi upaść, marksizm musi zwyciężyć, muszą powrócić ideały leninowskie.
Tą mało pozytywną konstatacją się z Wami dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że materiał był dla Was ciekawy, że Wam się podobał, że był wartościowy merytorycznie. Jeżeli uważacie, że tak, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTubie poprzez dotowanie. Link do składek znajduje się w opisie. Serdecznie dziękuję za każdą złotówkę, która kiedykolwiek się tam pojawiła, a być może nawet pojawi w przyszłości. Inna kwestia to pośrednie wspieranie poprzez łapkowanie, subskrybowanie, wyświetlanie i komentowanie. Hej ludziska, cześć!